Gościmy dzisiaj
W Bibliotece Powiatowej w Wołominie.
na targach.
Na targach pracy. Tak, organizowanych po raz kolejny już przez powiat wołomiński, w powiecie wołomińskim przez Powiatowy Urząd Pracy, a w tej lokalizacji po raz drugi.
Dobre miejsce na ekspozycję pomysłu. No i chyba jest zainteresowanie.
Tak, jest duże zainteresowanie wśród osób bezrobotnych, ale nie tylko, wśród również osób, które planują zmianę swojej pracy obecnej albo po prostu poszukują pracy. Również mamy informację, że są osoby, które przebywają aktualnie na emeryturze właśnie i również chciałyby jakąś dodatkową pracę zdobyć.
Właśnie patrząc po, po stoiskach, oferta skierowana jest głównie dla ludzi w wieku produkcyjnym młodych. Natomiast dla ludzi, którym niewiele brakuje do emerytury, tak jak ja, tych ofert chyba jest troszeczkę mniej.
Troszeczkę mniej, ale myślę, że jeżeli ktoś ma chęć pracy i rozwijania się, bo rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest też rokiem umiejętności, gdzie my tutaj promujemy rozwijanie własnych umiejętności i doszkalanie się przez całe życie. Mamy też również takich wystawców. Więc
Czyli jest szansa na poszukiwanie nowego zawodu.
na przykład
Dokładnie. Na zmianę zawodu, tak, dokładnie, czy na jakieś doskonalenie swojej kwalifikacji obecnych, które osoba posiada, tak?
Ja widzę, że szeroko wystawiają się e, firmy mundurowe, że tak powiem, bo to chyba tu jest największe zapotrzebowanie. A oprócz nich, co cieszy się uznaniem?
Produkcyjne, usługowe, oczywiście handlowe również, bo mamy tutaj w dolnej części biblioteki wystawione firmy, które przede wszystkim handlowe, czy tak jak Dino i Lidl, Geronimo i tam również jest duże zapotrzebowanie na pracowników. Tak, spożywcze, tak.
produkcyjno-spożywcze. Mhm. No mundurowe ostatnio rzeczywiście y, mają bardzo dużo wakatów i chętnie biorą udział w takich wydarzeniach, bo mówię, czy policja, czy Straż Graniczna, czy, czy wojsko y, chętnie przyjmują wszystkich w swoje szeregi.
Poza tym wystawia się również Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, gdzie oferuje siedemset czterdzieści stanowisk na całym, jakby w całej Polsce, tak? W administracji publicznej właśnie.
Czy już były jakieś osoby, które się zdecydowały?
Wiemy o tym, że osoby bezrobotne składają swoje dokumenty aplikacyjne, bo taką właśnie mają możliwość, tak, złożyć od razu C V do takiego wystawcy i, i później ewentualnie jest dalszy kontakt i, i, i podpisanie umowy.
Już takie rozmowy rekrutacyjne bardziej, to już pewnie we wnętrzach firm.
Tak, tak, rekrutacja.